Spółka Hotblock od dwóch lat zajmuje się wprowadzaniem na polski i europejski rynek nowego rodzaju materiałów budowlanych, systemu bloczków energooszczędnych Hotblock, który daje parametry ściany jednowarstwowej o współczynniku przenikania ciepła zero przecinek piętnaście. To jest parametr, który spełnia najsurowsze normy budownictwa energooszczędnego, a nawet pasywnego. Nasz system jest systemem opatentowanym przez polskich naukowców, jest systemem prawnie chronionym na, na terenie Unii Europejskiej. Nasza oferta jest skierowana zarówno do odbiorcy indywidualnego, jak i do deweloperów. W tym roku spółka nasza po raz pierwszy uruchomiła produkcję pilotażową, rozpoczęła sprzedaż w Polsce oraz pierwsze sprzedaże eksportowe, mianowicie do Czech oraz do Irlandii. Na przyszły rok mamy plany sprzedaży w Polsce oraz na rynkach zagranicznych takich jak Czechy, Irlandia, Szwecja, Słowenia. To są kraje, z którymi mamy podpisane już umowy z naszymi partnerami. Pracujemy również nad rynkiem niemieckim. Innowator Śląska to tytuł, który dostaliśmy w tym roku. Jest to tytuł przyznawany przez kapitułę, którą powołuje Górnośląska Agencja Przekształceń Przedsiębiorstw we współpracy z Politechniką Śląską i innymi instytucjami życia naukowego w, na Śląsku. My dostaliśmy to w kategorii mikroprzedsiębiorstw dla firmy, która dopiero rozpoczyna swoją działalność.